Witam kochani na kanale Czytam dla Dzieci, rodziców. Witam wszystkich bardzo serdecznie, którzy będą słuchać dziś rozdział 22. No to do dzieła. Antkowi brakowało rozmów z Leną, wspólnych powrotów po szkole i weekendowych spotkań. Fakt, gdy tamtego dnia zobaczył ją w drzwiach swojego domu, emocje w nim rozszalały, był wściekły na nią, że mimo jego sprzeciwu przyszła. Przecież tyle razy jej powtarzał, że ma do niego nie przychodzić. Chciał ją kiedyś wpuścić do swojego świata, chciał, by się w nim zagościła jak najdłużej. Nie był jednak wtedy na to gotowy, potrzebował czasu, a ona przyszła. Pomimo jego sprzeciwu i poznała jego tajemnicę, nie rozgadała jednak nikomu. Tego był pewien, nawet Kaj nie powiedziała, bo dziewczyna na pewno by się wsypała, tym bardziej, że bywał u niej w każdy piątek. Przyjaciółka Leny nie potrafiła trzymać języka za zębami. Był Lenie za to bardzo wdzięczny. Bał się teraz jednak, Zagadać do niej, obawiał się, że po tym jak ją potraktował, odtrąci go, a może już go odrzuciła na zawsze? Postąpiła wtedy źle, ale on chyba jeszcze gorzej. Zaryzykował i czekał na nią po szkole w połowie bloku, jak zawsze. Zatrzymała się na jego widok, zaskoczona, nie wiedział co ma dalej zrobić. Bo nie ruszyła w jego kierunku, tylko stała. Wolnym krokiem ruszył w jej stronę. Przepraszam, że tak cię potraktowałem, Wykrztusił z siebie. Miałam dobre intencje, powtórzyła swoje dawne słowa po długiej chwili milczenia. Myślałam, że zrobię ci niespodziankę. Wiem, zachowałem się jak idiota. No dobra, nie powiedziałam całej prawdy. Głos jej zadrżał. Głos jej zadrżał. Zgubiłam, ale już mam. To znaczy, chciałam ci zrobić niespodziankę. Ale, ale, dukała? Ale co? Wpatrywał się w nią zdziwiony. O co chodzi? Chwilę zastanawiała się, czy wyznać mu prawdę, czy też wycofać się z tego. Zdecydowała, że powie i tak już nigdy nie będzie tak jak dawniej. Przecież całował się z Kają, pewnie niedługo będą parą, a może już są? Nie, nie mogą być jeszcze razem, bo Kaja wciąż jest z Aleksandrem. Chciałam ci zrobić niespodziankę, a jednocześnie umierałam z ciekawości, dlaczego tak bardzo nie chcesz, żebym do ciebie przyszła wyrzucała z siebie szybko poszczególne słowa, a jednak odparł oschle. Tak. Może się ruszymy, zaproponował już łagodniejszym tonem, zamarzniemy stojąc w miejscu. Zastanawiałam się, czy może nie pochodzisz z patologicznej rodziny, ale nie wyglądała na taką. Widziałaś wcześniej moją rodzinę? Przerwał i przystanął z wrażenia. Na zdjęciach wyznała. Na jakich zdjęciach? Na profilu twojego taty na naszej klasie. Śledziłaś mnie na profilach? Zawołał oburzonym tonem. Mnie i moją rodzinę nie wierzę. Nie krzycz, ludzie się gapią. Co w tym dziwnego? Broniła się. Byłeś nowy w klasie. Nikt nic o tobie nie wiedział. Wiele osób robi tak jak ja, gdy chce się o kimś czegoś dowiedzieć. Intrygowałeś mnie. Szedł w milczeniu, nie mogąc uwierzyć w to, co usłyszał. Myślałem, że mój tato już dawno nie korzysta z naszej klasy. To w jakimś sensie przeżytek. Mylisz się, dużo osób wciąż korzysta z tego serwisu społecznościowego, z tego portalu społecznościowego. Ale twój tata rzeczywiście już tam nie wchodzi. Ostatnie zdjęcia dodał chyba z rok temu. To wcale nie tak dawno, uśmiechnął się ironicznie. Niezły z ciebie, detektyw. Czuł, jak w jego tonie głosu miesza się sarkazm ze złością. Gniewu było jednak zdecydowanie więcej. Antek pomyślał, że musi wziąć się w garść, bo inaczej wybuchnie i zrobi coś nieodwracalnego. "To nic trudnego," odparła. "Nie potrafiłaś uszanować mojej prywatności. A tyle o tym gadaliśmy, ale przynajmniej dzięki za szczerość," wysyczał. Czuł, że jeszcze kilka słów zamieni z Leną, a nie wytrzyma i powie jej coś przykrego, dużo bardziej przykrego niż wtedy, gdy przyszła bez zapowiedzi do jego domu. Przełknął ślinę i postanowił się nie odzywać. Tylko, że ona wciąż była obok. Pilnował się, by na nią nie spojrzeć. Na szczęście ona także nic nie mówiła. Do skrzyżowania szli w milczeniu. Potem antek tylko burknął: Nie potrafiłaś uszanować mojej prywatności. Cześć, cześć, odpowiedziała. I rozeszli się, każde w swoją stronę. A więc znów będzie między nimi milczenie. A przecież liczył na zgodę. Zrobił nawet pierwszy krok, choć też się bał. Miał nadzieję, że może po jakimś czasie znów będą razem wracać ze szkoły i spotykać się w weekendy. Tak za tym tęsknił. I wszystko prysnęło jak bańka mydlana. Czuł się zagubiony. Po raz drugi w życiu bezradny, tak samo jak wówczas, gdy dowiedział się prawdy o swojej siostrze Klarze. Dlaczego Lena wycięła mu taki numer? Dlaczego go szpiegowała? Nie mógł tego pojąć. Czuł się nieszczęśliwy. Nie lubił się użalać nad sobą. Lecz życie go nie oszczędzało mimo młodego wieku. Tak właśnie uważał. Szedł dość szybko na dworze. Już się ściemniało, jak to o tej porze roku. Nie było śniegu, takiego z prawdziwego zdarzenia, choć święta zbliżały się wielkimi krokami. Wbił kod domofonu i wszedł na klatkę schodową. Po chwili już był w domu. Antek, ucieszyła się na jego widok mama jak dobrze, że jesteś, duża masz lekcji, bo chciałabym. Żebyś po obiedzie przypilnował Klarę. Nie mogę, burknął. Chcę być sam. Wszedł do pokoju i zamknął za sobą drzwi. Po chwili usłyszał ciche pukanie. Mama stanęła na progu. Stało się coś, spytała? Coś złego w szkole? Nie, czy ja po prostu nie mogę mieć chwili spokoju? Ciągle tylko Klara i Klara. Mówił rozżalony. Ja też potrzebuję pobyć sam. Ależ Antek. – Czy my ci przeszkadzamy, gdy programujesz? – spytała łagodnie. – Czy przeszkadzamy ci, gdy odrabiasz lekcje? – Dziś potrzebuję twojej pomocy. – A ja właśnie dziś potrzebuję być sam! – prawie krzyknął. – Mam sobie w kalendarzu zapisać, kiedy będę w dobrym humorze, a kiedy nie? Tego się chyba nie da przewidzieć, mamo. – No, to chociaż powiedz, co się stało. Nie chcę rozmawiać. Czuł, że traci panowanie nad sobą. Chcę spokojnie pomyśleć. A obiad zjesz? Dość już tego, mamo. Nie obchodzi mnie teraz jakiś głupi obiad. możesz mnie zostawić? Tak, ale więcej w ten sposób się do mnie nie odzywaj. Głos jej drżał. Poczekam, aż ochłoniesz i mnie przeprosisz za swoje zachowanie, a obiad. Przeniosę ci do twojego pokoju. Postanowił, że nic jej nie powie. Tacie też. To jego sprawa. I ma do niej prawo. Do nich prawo. To jego sprawy. I ma do nich prawo. Znów rozległo się pukanie do drzwi. Weszła mama z talerzem, na którym znajdowały się ziemniaki polane sosem z wołowiny, mięso i surówka. Postawiła to przed nim na biurku. Przepraszam, powiedział chłodno. Mama spojrzała na niego i wyszła z pokoju w milczeniu. Przeprosił ją tylko dla świętego spokoju, bo wcale nie miał teraz na to ochoty. Kochał rodziców, ale mama często go irytowała wsadzaniem nosa w nieswoje sprawy i zawsze Klara była ważniejsza niż on i jego potrzeby. Tak czuł i nic nie mógł na to poradzić. Było mu źle, bo jednocześnie wiedział, że nie powinien Klary, Leny i mamy tak traktować. Czuł się fatalnie sam ze sobą. Czy może być coś gorszego? Próbował to wszystko poukładać w głowie, ale jego myśli toczyły wojnę ze sobą. Myślał o Lenie: z jednej strony może miała prawo go sprawdzić, z drugiej to zwyczajne szpiegowanie oszukała go, mówiąc tyle. O poszanowaniu jego prywatności. Zaraz łeb mi od tego pęknie, powiedział sam do siebie, chwytając się za głowę. Nie znosił rozczulać się nad sobą, ale nie wytrzymywał tego wszystkiego. Położył się na łóżku i zwyczajnie rozpłakał. Doszedł do wniosku, że on też ma prawo do łez. Co z tego, że był chłopakiem? Za dużo tego, za dużo tego, powtarzał w myślach. Miał świadomość, że zaraz i tak będzie musiał wziąć się w garść, bo wróci ojciec. Jak zobaczy, co się dzieje, to będzie kolejna poważna rozmowa. Nie znosił ich. Wiedział też, że do rozmowy włączy się mama, to znaczy ona wygłosi godzinny monolog. Nie miał dziś na to sił. Chwilę trwało, zanim ochłonął. Usiadł do gry, którą sam zaprogramował. Inspirując się grą z książki 5 sekund do IO, jego była prostsza. Nie potrafił jeszcze na tyle programować, by stworzyć taką grę, jaką tam opisano, ale miał możliwość sterowania kilkoma awatarami. Uruchomił więc awatara swojej siostry Klary i zmusił go do ucieczki. Uruchomił swojego i ruszył za nią w pogoń. Bez trudu ją dogonił. Wycelował. Po chwili Klara leżała na czerwonej ziemi, bez ruchu. Nigdy oczywiście nie zrobiłby jej krzywdy w realnym świecie. Nie dość, że Klara w jakimś sensie zabrała mu rodziców, to jeszcze była inna. Sam nie wiedział, czy się tego wstydził, czy też nie. Powodów do dumy nie było, ale i nie było potrzeby, Rozgłaszania tego całego, całemu światu. Dlaczego więc nosił to w sobie i robił z tego wielką tajemnicę? Może po to, by uniknąć pytań? Bo nie miał ochoty odpowiadać na nie po raz kolejny? Bo nie, był, bo nie były to zazwyczaj, zazwyczaj łatwe rozmowy? Cofnął się pamięcią o kilka lat, kiedy zaczął odczuwać negatywne emocje do siostry. Po jej urodzeniu. Był zazdrosny, to fakt, ale zaczął jej nie lubić później. Zawsze coś chciała i to natychmiast. Gdy na przykład mama odrabiała z nim lekcje, przychodziła i przeszkadzała im. No i mama zajmowała się nią, a on zostawał sam. Westchnął głęboko. Odsunął od siebie myśl o siostrze i wrócił myślami do Leny. Powiedziała mu prawdę. Mogła tego nie robić, a jednak zrobiła. On przecież też ją sprawdzał na fejsie, ale ona miała profil otwarty, więc miał prawo. Na jego profilu była tylko muzyka i wiadomości z dziedziny programowania i tym podobne rzeczy. Czym więc się to w zasadzie różniło, bo on miał tajemnicę, a ona nie? Znów poczuł się tragicznie sam ze sobą. Znów mu było źle we własnym towarzystwie. Sięgnął po telefon i wysłał do Leny wiadomość na Messengerze. <coughs> Antek, znów, znów zachowałem się jak idiota. Sorki, ale poniosły mnie emocje. Klara to chyba mój czuły punkt. Kiedyś ci to wyjaśnił. Nie wracajmy do tego, co się wydarzyło. To już historia. Nie zmienimy tego, nawet jeśli bardzo byśmy chcieli. Spotkamy się w weekend? Lena, w sobotę, w sobotę jestem umówiona z miną do kina. Ante, a w niedzielę, jeśli jesteś na mnie wściekła, to po prostu powiedz. Lena, nie jestem. Staram się to zrozumieć. Dobrze, spotkajmy się w niedzielę, ale gdzie? Bo zimno jest. W pizzerii? Antek, przyjdź do mnie. Rodzice jadą z Klarą na weekend do Legnicy. Lena, nie jedziesz z nimi? Antek, tym razem nie. Pojadę na święta. Mam mieć dwa dni, żeby się spokojnie spakować. Lena, a co ma to Kaja? Nie będzie zła? Antek, a co ma do tego Kaja? Nie mam z nią korków w niedzielę, tylko w piątki. Lena, nic. Nieważne. Dobrze, przyjdę. Ante. zaraz po obiedzie. Lena, okej. Okay. Odetchnął z ulgą. W tym momencie podziwiał Lenę za wyrozumiałość. Podniósł się z łóżka i wyszedł ze swojego pokoju. Teraz mogę zająć się Klarą. Zwrócił się do matki. I na tym skończyliśmy, a właściwie ja skończyłam czytanie rozdziału 22. Leny z 7a, niebawem rozdział 23, więc zapraszam wszystkich na kanał na YouTube, czytam dla dzieci i ich rodziców. A tym razem życzę wszystkim Wam drodzy Państwo, Wam drogie dzieci, Wam kochana młodzieży yy, fajnego, spokojnego, a może wesołego, a niespokojnego wieczoru. Bawcie się dobrze, bo jeszcze spać przecież nie idziecie. Pa pa, siema, dobranoc Państwu.